Witajcie, tu P L K Drew McIntyre, a to yy, czwarty odcinek z serii W W E dwanaście. Yy, dzisiaj obejrzycie dwa mecze. Jeden yy, o pas wagi ciężkiej. Uznałem, że Cena będzie walczył o pas wagi ciężkiej z Rickim Steamboatem. Będziecie słyszeć czasami takie chrupanie, bo jem sobie chipsy. Ale najpierw pierwszy mecz w turnieju o pas Cruiserweight. Hmm. Dobra, normal będą te wszystkie mecze. To ja się przymknę chwilę, jak będę wybierał. Dobra, nie będę mówił. Tylko, o, tylko ci z co Cruiserweight mogą oczywiście walczyć o ten pas, ale... Aha. Sin Cara kontra Christian. Sin Cara. W poprzednim odcinku był Royal Rumble match, w którym no mm, okazało się, że przegrzało się po prostu no Wii. Trzeba było wyłączyć i włączyć i już działało.
Approaching the ring from Mexico City, Mexico,
Christian. I zaczynamy. Ja gram Sin Carą.
This one should blow the roof off the house. This one could be the match of the night.
Super kick, can he capitalize? This young man, Sin Cara,
Może powiem coś o moją, mojej następnej serii. Yy, szykuję... Yy, yy, znaczy szykuję.
If you haven't done it yet, check out
Yy, powoli będę szykował, no bo yy, wrestlingu będzie bardzo dużo odcinków, no ale yy, jakąś muszę mieć serię, yy, którą będę nagrywał, bo chcę mieć dwie serie w tym samym czasie, yy, po Pokémon Fire Red.
You'll find enjoy the challenge.
I uznałem, że to będą chyba też Pokémony, ale nie jestem pewien.
Don't expect a lot of
Ale może, nie, nie obiecuję. Może coś innego.
In the great Luchador tradition, Sin Cara loves to challenge himself, loves to electrify the W W E Universe with moves never imagined before. Great counter there from Sin Cara.
Nie wiem.
W W E Magazine out this month, and you'll
Na razie o tym nie myślę jakoś za bardzo.
in there about all the stars here in the W W E. I'm not sure there's anything more exciting than watching Sin Cara fly around the ring.
To jest yy, półfilm.
This is what WrestleMania is all about.
W pierwszym odcinku, pierwszym pierwszym mówiłem, że mm, będzie w tym turnieju brał Miz, ale nie.
Coming up
Nie, bo to tak nie chcę. To był pierwszy odcinek chyba.
WrestleMania is sixteen countries worldwide and it's heard in fifteen different languages.
To jest już odcinek czwarty.
Yeah! Oh, how quick is Sin Cara? Sin Cara into the cover. What a great time we had last night.
Pokemony wrzucę dopiero po piątym odcinku z W W E. Mhm.
All those memorable
A więc y, po pierwszych pięciu dniach, bo będę wrzucał y, i Pokemonowi z wrestlingu właśnie jeden odcinek
I don't know the names of half the moves Sin Cara's. He rolled the dice.
dziennie.
For what? What makes a man even want to take a gamble like that, Ken?
A więc y, najpierw będzie, znaczy tak, najpierw y, pójdzie y, pierwszego dnia y, wrzucę
What a smart move!
mm, wrzucę dwa odcinki z Poke... Yy, albo nie. Pierwszego dnia wrzucę jeden odcinek z Pokemonów. Drugiego dnia wrzucę e, odcinek z Pokemonów drugi i pierwszy odcinek z W W E. Bo w takiej kolejności to nagrywałem. Znaczy w ten sam na- dzień nagrywałem pierwszy i drugi odcinek z Pokemonów, ale trzy odcinki to... Nie, dwa. Dwa, dwa to dob- dobrze.
With the W W Universe during Fan X.
Mhm, e, to tak. A jeszcze następny dzień będzie odcinek z W W E trzeci. Wow, piękna akcja. E, drugi, następny trzeci, czwarty i następny jeszcze później e, piąty. I wtedy, wtedy dopiero w tamten, po tym piątym pójdzie, wejdzie odcinek z Pokemonów i szósty
Just think about what it would mean to these competitors who were here tonight. What do you think Christian needs to do now?
z W W E dwanaście.
To hit a big counter sooner rather than later.
Piękna akcja. Eee, czemu on wylądował e, w ringu? Mam bardzo dobre chipsy, prosto z pieca.
The opening bell. Watch out, and there's the super kick.
Wie, wie, znacie, nie?
Christian has had several big matches throughout his career, starting back at WrestleMania twenty. There's been T L C matches and Money in the Bank matches, and Christian shined in them all.
Tylko jeden było.
Call your friends. Let them know what.
Uznałem, że nakręcę następny odcinek, chociaż yy, nie wiem, czy...
Christian, six feet two inches tall, has speed and experience and will utilize them both throughout the match.
Czy po prostu nagram go do końca, więc ostrzegam, że mo mo mogę go nie nagrać do końca.
This is bad. Oh, out of nowhere. Christian likes a fast-paced offense. He enjoys feeding off the energy of the W W E. Over the back, round the head, has the arm, and there's Sin Cara's got the pin.
O, submission! Gdybym teraz wygrał! Aj! Wielka szkoda. Bo gdybym teraz wygrał, to by było naprawdę dobrze.
Either cover hooks the leg. Oh, no! What in the world did Christian just do? Back and forth. How can these superstars keep doing it? Christian piling it on. Nails the head scissor. That was spectacular. This match just keeps getting better.
Tam nie odróżniam Head Scissors od Hurricane Rany.
It seems that there may be some internal damage. It looks like it. Those ribs have been targeted so many times over the course of this match. I wouldn't be shocked if one or two may be cracked right now. Hurricane Rana and Sin Cara is rolling. Hey! Oh my, can he score the pin? One. And he doesn't, shoulders down. One, two.
No prawie.
This has been a war.
U, piękna akcja.
Hurricanrana tossing his opponent down. Christian squeezing down on the head.
I can't believe everything that's transpired thus far. It's been so physical. Sin Cara! What a maneuver! He thinks he has it.
Piękna akcja. Raz, dwa, prawie.
One, two. Sin Cara!
Jakoś próbuję właśnie to takie.
A tight hold here. Does he have enough left to fight out?
No, te submissiony mi nie wychodzą, ja tam, ja nie umiem jakoś robić ich.
You can feel the heart and passion pouring out of Sin Cara.
Sin Cara ma fajny dla mnie moveset, bo ja właśnie lubię takie piny. Mm, nie z ziemi, tylko właśnie przy akcji. Wow, ładna akcja. Od Christiana.
He gets out of trouble there.
Ładnie skontrowałem. Nie.
And will this be it?
Nie. Udało mi się. No ale...
Christian saved by speed and experience. And Sin Cara continues to fight.
Yes.
Boy, I'm really impressed with the heart of Sin Cara. This guy's a true warrior. Hooked away.
I Sin Cara. Raz. Dwa. Nie.
Ah, look at this. And there's the Hurricane Rana.
Piękna akcja teraz.
Oh, get up. The breaking cover here.
Raz. Nie.
Big move coming.
Wiem, że to trochę nudna ta walka, ale naprawdę chcę ją już skończyć.
Oh, no!
Eee, co to miało być?
We saw it all in this match, King. And we got a cover.
Nie.
One, two.
No nie.
Christian gets the victory.
Mm. Okej. No to teraz drugi mecz.
Emotional victory here tonight. Man, oh man, what a match!
No. E, a więc Christian jest w finale, a więc będzie walczył właśnie o ten pas Cruiserweight. W takiej walce, no już w finale.
T L C mecz o pas W W E wagi ciężkiej. Jak widzicie, gram y, Rickiem Steamboatem, jeżeli widzieliście, kogo wybieram.
Introducing the challenger from the legendary
No i zaczyna się. Ja gram Rickiem Steamboatem.
Every day of the week.
Ricky, Richie, Ricky, nie?
Something extraordinary.
Bo Richie to jego syn.
Set your D V Rs. You won't want to miss a minute of this match.
E, muszę się przyznać, że nigdy jeszcze nim nie grałem.
You know these guys are gonna do whatever it takes to reach the end. Good Lord, and he's just hell-bent on saving his opponent. Goodness, after a match like this, you're sore from head to toe the next day.
No jak?
This might make any friends.
Mm.
He's heading up the ladder. Would you look at this? Just blasting each other high above the ground.
Jedziesz już?
Heading back to the top. He's still not through. Oh, I thought he had it. Come on, you had it. Steamboat will hope to feed off the W W E Universe. Big move. The world title up for grabs. Nobody Wanting to make an error in this one. Great reaction. Serious punctuation on that save.
Jest niedostępna i koniec.
Oh, look out! Sting is always filled with emotion and passion for our business. Whoa! I think he lost his footing. Hey! Championship on the line.
Pas mistrzowski wagi ciężkiej jest na tej drabinie.
Toe-to-toe, fist to fist, the heart and passion of these superstars on display as they battle on the ladder. With the championship at stake, he almost got that thing down.
<laughs> Jak spada Cena. Ricky Steamboat obrania swój pas, a więc to tyle będzie w tym odcinku. Dobra, mówił P L K Drew McIntyre. Mm, I no to papa. Pa.